Hejka, hej, mam pytanie do Was. Czy czujecie już magię świąt? Jeżeli nie, no to zapraszam na dzisiejszą premierę. Kupiłam 5 sztuk, wkład 25 zł. No i właśnie mamy taką tutaj świąteczną zdrapeczkę. Bardzo ładna, piękna. A czy coś w niej będzie, zobaczymy. Będziemy szukać naszych liczb albo symbolu pliku. No ten symbol mogli dać inny, nieco świąteczny, no ale kasa na święta też musi być, więc powiedzmy, że jest ok. Główna to 100 tysięcy złotych. Może wpadnie i wtedy będzie już taka prawdziwa magia świąt. Zapraszam do oglądania. Zdrapki nie są po kolei. Tutaj mamy numer 49, a więc zaczynajmy. Tutaj szukamy w tych bombkach tutaj liczb, tych potrzebnych nam, a raczej tych, które wygrywają. A są to takie liczby. O, i moja 19, no to może będzie dobrze. Piękne gwiazdki tutaj są i w tych gwiazdkach szukamy tych liczb. No ale niestety już mamy obok, ale to nie znaczy, że nic tu nie będzie. 56, 51, 23, 31. No to tutaj nie ma. Kolejny, ostatni rządek. 24 nie szukamy. 29 nie ma. 22 też było blisko. 39 blisko i 36. No niestety ten obok jednak był znakiem na to, że nic nie będzie. Ale jeszcze mamy kolejne tutaj z numerem 42. I jakich liczb będziemy szukać? 29, 52, 37. O, i tu osiemnastki, to tu pewnie będzie 19. A mamy tak, 54, 32, 39, 17, 38, 23, 46, 22. Nie, nie szukamy. 31 i 58. Niestety kolejny tutaj pustak. Szkoda. I kolejna. To mamy z numerem 40. No to może w końcu tutaj jakaś magia będzie. 32 szukamy. 46, 16 i 52.
A jest 23, 51, 48, 54, 25. Nie ma takich liczb. 37 niestety. 45 nie ma. 35 nie ma. 34 nie ma i 13 nie ma. A więc niestety dalej nie ma tej magii. Ostatnie dwie przed nami. To mamy z numerem 38. Szukamy 45, 39, 11 i 59. A mamy 39. Mamy w końcu wygraną pod pierwszą gwiazdką. 46. Było blisko do następnej, ale nie. 17 nie. 37 nie ma. 35 nie ma. Jedenastka. O, mamy kolejną wygraną. No to już będzie lepiej. 33 nie. 26. Nie ma takiej liczby, ale mamy 45. No to chyba musi być jeszcze jedna liczba, żeby było 20. Czy tak będzie? No tak nie ma. A 15 chyba tu... A zobaczymy, nie ma co gdybać. No to tak, mamy wygraną pod 39. O, piękna wygrana. 10 zł pod pierwszą liczbą, a jeszcze mamy dwie. Bardzo ładnie. Jedenastka, kochani, sprawdzamy. 5 zł. Aha, to tak to zrobię. No w sumie tak. I co my tu? 45, 5 zł, a więc 20 zł. Po prostu tutaj dali dyszkę, a tu już po piątaku 20 zł. No to pięknie. To już jest magia. Magia jest. Zobaczymy, jak wielka ta magia. Ostatnia przed nami z numerem 25. I tak mamy 49, 27 szukamy, 32 i 13. No i oczywiście symbolu pliku. O tym nie zapominajmy. 51 nie. 30 nie szukamy takiej liczby. 12, 45 nie ma.
15 nie ma. 58 nie. 46 nie pojawia się w tych naszych. Tak samo jak i 26, 59 i ostatnia gwiazdka 33, a więc było tutaj blisko. No to kochani, podsumowanie przed nami. Zobaczymy, jak wyszło. A więc tak, myślę, że jest nawet udana ta premiera, ponieważ wyszło na wkład 25 zł. Odzyskałam 20, więc minus 5 zł. Ale licząc jeszcze zabawę i to, że tutaj mogłam Wam pokazać te zdropeczki, no to jest dobrze. Mam nadzieję, że poczuliście magię świąt, chociaż może to jeszcze nie ten czas. Lotto powinno przynajmniej w grudniu wydać, ale okej, już pomału się to czuje. Więc tak, dziękuję Wam za oglądanie i jeżeli są nowe osoby, no to zachęcam oczywiście do zostawienia subika, no bo jeszcze będą świąteczne zdrapki na kanale, wiadomo, muszą być. I to by było na tyle, dziękuję i życzę Wam miłego wieczoru. Pa!